Normalnie nie mogę. Ona mnie zajedzie. Dobry. Witam was. Nie wiem, czy się kurde mieszcza w kadrze, bo trochę mi się przybrało. Witam was po długiej, bardzo długiej można powiedzieć przerwie, bo ostatni filmik, który chyba dodałem, to był w październiku. Tak mi się niestety sprawy pokomplikowały, że w tym roku to, co było zaplanowane, to jest odplanowane. No ale cóż, takie życie. Siema! Co?
Adam jechał.
Widziałem. Kurde, trzymaj no kamerka.
Jezus.
Albo za mocno, dobra.
Trzymasz?
Trzymia. Bo to się nagrywało, wiesz?
Ja?
Ja.
<laughs> To usuniesz.
No.
<laughs> Albo fajne jakieś ujęcie.
I jak widzicie, ja miał 5-miesięczną przerwę w jeżdżeniu. Niestety w styczniu żech se napochał. Kto mnie obserwuje na Stravie, ten wie, co się podziało. No i pykomy se. Jest powrót, jest uciecha. I pykomy se, tak jak widzicie tutaj za mną, po nowym asfalciku zrobili w Lasach Rudzkich, że tak jak właśnie znajomy Paweł, pozdrawiam cię, nowy teren odblokowany mapek, tak napisał w opisie, zgadzam się z nim, że tak jest, nie Magda?
No.
Mamy skrót z Rud do Kotlarni.
Asfalcik fajny.
Na przykład idzie właśnie fajnie pojechać, tak jak my dzisiaj robimy na Anka. Trzeba to posprawdzać, nie? Jak to zrobili. No i tak sobie będziemy kręcić. No i coś tam jeszcze poopowiadam w dalszej części. Ale przede wszystkim chciałem podziękować wszystkim, którzy mnie obserwują na YouTubie. Bardzo wam dziękuję. 1000 obserwujących. W życiu bych się tego nie spodziewał, że osiągnę taki wynik. Nawet nie wiecie, jak mi je miło. Nie, Magda?
A jak jest miło, jak czasami się pytają, co się dzieje, czemu filmików nie ma.
No właśnie.
<laughs> Jednak pamiętają, nie?
I ludzie pamiętają jednak, no. To się sama, że tak powiem, morda cieszy, że jednak ktoś jeszcze o ciebie myśli. <laughs> Nie? Nie?
No.
No.
Teraz my minęli platforma widokowo.
Tak jest.
Tu jest po drodze, nie?
Platforma widokowo. Ja już chyba na którymś filmiku tam to pokazywał. Tu są właśnie te miejsca, co płonęły lasy, ale to ja godał już kiedyś. Ale kiedyś właśnie chcę też poeksplorować to gravelem, bo tu są szutry klasy premium. Także też to na pewno uchwyca w którymś filmiku.
Się ciągnie.
Jadymy dalej. Takim asfaltem to można kręcić. I przede wszystkim nie ma tu wstępu do aut. Zboczyli my trochę z kursu,
A to chwileczka takie odbicie było i no odbić lekko w lewo i...
żeby obejrzeć właśnie tutaj taki zabytkowy pociąg w kotlarni i taki kamycek malutki. No i dzisiaj, tak jak że godą, jadymy na Anka. Trzeba posprawdzać wszystko, czy wszystko jest na miejscu, czy nie ukradli tam kościoła.
No.
I podziękować za ten los, nie?
No.
No.
To jest ważne też.
Dokładnie.
Pogoda mamy fajną, idealną na koło, bo nie jest ani upał, ani zimno.
No.
Jest tak w sam raz, nie?
No.
Fajnie się jedzie. I no ten wiatr troszkę.
Dokładnie.
Ale na razie jadymy pod wiatr.
Wiatr dobry trener.
No ja.
Kotlarnia mamy za nami. I to macie praktycznie 10 km samym lasem. Wyłączone z ruchu wszystko. Od Rud do Kotlarni. No a teraz kolejny las. Raczej to jest ten sam las. Z Kotlarni jadymy na Sławęcice. I tutaj mamy zaś jakieś 9 km do skrętu we Sławęcicach. Także elegancko no. Droga malutko uczęszczano, dopiero teraz pierwsze auto nas minęło. Teraz aktualnie przejeżdżamy przez kanał Gliwicki. Sławęcice za nami. No i tutaj akurat pojada troszkę takimi drogami, co jeszcze nie jechałem.
Zaś wieje, nie?
Także trochę poeksplorujemy.
Bociek! Magda, masz coś w planach? Prawie 50 km za nami. Teraz akurat my przejeżdżali obwodnica z Kędzierzyna i muszę przyznać, że to też dużo dało, bo cała ta właśnie droga ściągnęła ten ruch z tych Sławęcic właśnie tam. Ta droga też była praktycznie cały czas pusto. No i teraz też mamy cały czas pusto. Także jest dobrze. Tyś mi nie stanęła w kadrze. Raczej jak ja bym stanął w kadrze, to by nic nie było widać. Jakiś dworek my znaleźli stary. Lichenia właśnie teraz przejeżdżamy. I przyjademy na Anka od strony... Jak to tam zaś było? Nie pamiętam, skleroza. Od strony północnej przyjademy. Tyle wam mogę powiedzieć. I to jest właśnie to, czego mi brakowało. Tych widoków, <clears throat> tych otwartych przestrzeni. Tam na prosto między kominami hołda Szarlota z redutów widoczno. Jademy dalej. Tam są kominy, chyba to będzie z Kędzierzyna Koźla. No ale tu jest lekko zamglone, ale jesionek widać. Elegancko. Pierwsze ostrzejsze hopki. Magda ciśnie ostro. 8%. Proszę Państwa. 10, 11, 12 Magda. 12% pokazało. Ale widzę, że jest zastoty jak trzeba. Uff. Muszę uważać na tętno. Mijamy teraz A4. Jeszcze raz będziemy ją mijać, ale będziemy jechać nad nią. I już będziemy praktycznie na miejscu.
Aneczka coraz bliżej. Zaś będziemy przejeżdżać pod A4. Trochę dzisiaj ją poprzecinamy. Trzeci raz. A4 mijano. Tym razem górą. O! A przed nami widać, teraz za krzoków się ujawni. O! Jest elektrownia Opole.
Chyba chciałabym z tej drogi.
Kolejny taki krótki podjeździk zrobiony. O! Aneczka w tle. Moja babeczka w tle. I wiatrak w tle. Ruiny. Robisz fota, Magda, ja?
Ja zrobię, bo takiego bliska nie mam.
Dobrze. To stanę.
Ale fajnie ta dróżka widać. Zdjęcie, że tylko?
Ja pozwoliłem se stanąć, bo już jak był zarżnięty, bo ta moja babeczka to je wytrenowano, a jo tu cierpia, jadąc za nią.
Nie gadaj takiej szybko.
<laughs> Ona mnie tutaj zajedzie. <laughs>
Nie, no muszę dbać o swojego klienta.
No, przez to teraz mi się odpłacasz, nie? <laughs> No. Jademy taką techniczną, można powiedzieć, wzdłuż A4. Skręcimy w lewo i będziemy już na praktycznie miejscu. No. Czwarty raz jadymy i ostatni na ta czwórką. Cześć. I już mamy prawie Anka wjechano.
Zaraz dogonię.
Dobry. Są my na miejscu. Magda jeszcze fotki cyko. A jo już się zbieram i teraz idziemy do domu pielgrzyma zobaczyć, czy obiad. No i będziemy pomału już obierać kierunek na chałupa. No to najedzeni my są.
Po obiadku dobrym, jak zawsze.
No. Robimy ostatni rzut na piękne jesionki. Jest dzisiaj dość fajna ta widoczność, wyklarowało się. Nawet tam jakaś było widać wieżyczka z pradziada.
No i widać nawet łysy, nie? Troszkę.
No i nawet właśnie tutaj w ta strona Jest lekki zarys Beskidu Śląskiego, chyba Łysohora tam też widać. Ale to tak ledwo, ledwo, no.
Może
No i ten ogrom, ta przestrzeń, to jest to, co lubię najbardziej, nie?
Myśmy już tu tyle razy byli, ale jednak człowieka to przyciąga, nie? Te widoki.
No.
Trasa fajna, widoczki fajne.
No. To obieramy kierunek powrotny. 70 na blacie. <laughs> I jedziemy do domu. O, i tu mamy kolejne miejsce widokowe po tych serpentynkach z Anki, co się zjeżdża. I teraz, dzisiaj jest naprawdę dobra widoczność, bo patrz, widać trzy hołdy z Dębieńska. Widzisz to?
No, no widzę, widzę, no.
No. Widać elektrownia Rybnik i za Rybnikiem widać jeszcze Beskidy, lekko, ale widać.
Elektrownia, Rybnik. Szarlota.
Szarlota widać.
Też fajnie.
Ja. I no i potem już wiadomo, jeszcze tam lekki zarys jest z tych Beskidów.
Potem dalij, nie? Łyso, ale to też tak Na żywo to lepiej widać niż tam na kamerce i na aparacie, nie?
No. Ale ja się to postaram powiększyć tak, żeby to było widać. No i mamy Bojszów i mōm jo, bo Magda już miała, nawet więcej. Mōm piyrszõ setka w tym sezonie. <laughs> Ale lepiej późno niż wcale. Tak jak Magda właśnie mi przed chwilą padała. I teraz przynajmniej będziecie świadkami, jak oczywiście bydã udostępniał jakieś filmiki, a bydã, teraz już bydã raczej, jak robiã od początku wszystko, czyli cały lipiec na pewno bydã robił baza, bo nie bydã chcioł pewnych wartości tętna na razie przekraczać, bo nie to, że nie chcã, ino się bojã. No i lekarz też mi padoł, że za bardzo na razie jeszcze nie mōm co szaleć. Także bydymy się odbudowywać pomalutku. Najpierw baza, a potem coś konkretniejszego na pewno jeszcze, myślã, w tym sezonie się pokręci. No, można powiedzieć, pomału kończymy trasa.
Wiem, że już my nagrywałem, jak my byli na Ance, ale co z tego? Ale przynajmniej teraz jest alternatywna droga, na przykład do wszystkich takich ludzi, którzy mieszkają w okolicach Rybnika czy w Rybniku. Jest fajna właśnie teraz droga na Anka, bo jest praktycznie ruch zerowy. W tamta strona, co my z Magdą jechali, to no naprawdę pora aut nas mijało. Kotlarnia to wiadomo, tam Rudy to jest ten odcinek, który no rowery mogą jeździć. Także kurde, no fajna właśnie trasa, nowo, można śmigać normalnie. No a my kończymy. Jeszcze nam zostało jakieś 10 kilosów, a to się spokojnie dokulomy. Nie, Magda? My się już spokojnie dokulomy, nie? No.
Kawałek mamy do...
No, 130 na pewno nam wejdzie. Także myślę, że teraz zaś ten mój kanał ożyje, bo jest te zielone światło, jest uciecha z jazdy i można zaś tworzyć swoje. Także kończę. Jeszcze raz dzięki za te 1000 subskrypcji. No i tyle. To widzimy się w następnym filmiku. <laughs> Magda się z wami żegna. To na razie.
O, na razie.